Witam w ósmym odcinku z naszej serii Hamleta, a raczej powinienem powiedzieć, awe dzień dobry. Zatem jesteśmy teraz już e, z naszym domem, więc jest całkiem fajna sytuacja, bo taki dom to wiadomo, że fajna sprawa. I my mamy... Ile tych F P S-ów? Halo, wiecie co? Zrobimy cofkę. No i zrobiliśmy cofkę i teraz już mamy F P S-y, bo bez F P S-ów się po prostu no nie da grać, no, nie ukrywajmy. E, zatem zaczniemy od ogarnięcia jakiegoś jedzonka. Oczywiście musimy też odpalić parasol, żeby nie przemoknąć. Mięso póki co nam nie jest zbytnio potrzebne, ale możemy je jeść, bo ono obniża głównie H P i trochę sanity, a z tym raczej nie ma u nas większego problemu. Więc zbieramy cały lód, zjemy część i myślę, że póki co tyle nam wystarczy. Mm, co byśmy chcieli zrobić w tym odcinku? Myślę, że chcemy zrobić zdecydowanie porządek, bo mamy tutaj bardzo dużo rzeczy, które powinny by się znajdować w domku, więc udamy się do tamtej strefy, w której jest... Yy, no, w której jest... Co jest? W której jest dużo drzew. I po prostu zajmiemy się teraz... Unik- uciekają mi słowa. Czuję się jak upośledzone dziecko, które nie umie się wysłowić. No, wyzbieramy drzewo i będziemy wtedy mogli zbudować nasz magazynek. Nie będzie już takiego syfu i będzie to po prostu się już jakoś prezentować. Chociaż jeszcze się cofniemy i weźmiemy dywan, bo dywan bardzo fajnie zawsze wygląda. Hmm, siema. Dywan zostali, zostali, został, tak, został koło tego drzewa, tak, chyba tego, bo pamiętam, że mijaliśmy wtedy mm, te robaczki, owady, tak, niech będzie, że owady. I gdzieś koło tego drzewa, no jest, trzy sztuki dywanu, bardzo fajnie. Dobra, nie złapaliśmy agro, co mnie cieszy. Skończył się deszcz, więc oszczędzamy nasz parasol. Odpalamy. Mm, upieczony, upieczony, bardzo dobrze. Możemy iść jako na jakąś potencjalną wyprawę. Chociaż ma miejscami ma dziwne dźwięki Hamlet. Ciekawe co to jakby, skąd się ten dźwięk wziął. Bo na pewno każdy dźwięk ma jakieś swoje przeznaczenie w grze. Przynajmniej ja jestem przekonany, że tak to jest. Więc myślę, że coś musiało jednak spowodować. Mhm, fajnie. Coś musiało spowodować ten dźwięk. Jestem ciekawy, co to mogło być. No, hej. Chodź.
Zmienili im chyba H P. One wcześniej padały po dwóch hitach, a teraz potrzebne są trzy. Warto zapamiętać. Zatem tutaj dywan. I robimy powoli postępy. Jeszcze jakieś sanity by się przydało nieco ogarnąć, bo z nim jest tak średnio, bym powiedział. Tak średnio. Mm, ale tutaj już widzę, że mamy znaczy oczywiście nasiona. Już ustał ten szum, nie, ten, no, no ten szum nie jest zbyt przyjemny. To wiem wszyscy. Mm, to spalimy albo odłożymy, nie wiem. I chyba zbudujemy farmy. Nie będziemy się bawić magazyn. Ja myślę, że magazyn zrobię poza odcinkiem, bo po prostu ścinanie drewna wymagałoby ode mnie stałego gadulenia o czymś ciekawym. A z tym nie wiem w sumie, czy wy zauważyliście, ale czasami mam z tym nieco problem. I po prostu podczas tego gadulenia trzeba mieć jakiś konkretny temat, o którym chce się porozmawiać. A ja póki co raczej wydaje mi się, że nie ma zbytnio. No bo o czym moglibyśmy rozmawiać? A opowiadam <laughs> wam anegdotki z życia. Znaczy wiecie, takie anegdotki mogą być ciekawe, ale nie po to w sumie robimy tę serię. Oczywiście jest tutaj jakiś mój wkład, ale skupiamy się raczej na grze. A my teraz, żeby zbudować maszynę, potrzebujemy jeszcze niebieski klejnot, który mamy. Mm, to jest w jedzeniu. I potrzebujemy sześć lodu, czyli potrzebujemy pieniążki. Oczywiście, których cały czas nie możemy znaleźć takiej ilości, żebyśmy byli usatysfakcjonowani. Ale my się cofniemy do... Gdzieś się cofniemy, albo sobie pójdziemy tutaj, poszukamy jakichś fajnych idoli, zabierzemy statuetek w sumie. W Polsce jesteśmy, mówimy po polsku. Hmm, tego nie będziemy palić. Rzeczy, które są... Hmm. Rzeczy, które są jakby nieodnawialne, się nigdy nie spala tych rzeczy. Co to są za schizowe dźwięki, przepraszam najmocniej, bo jestem trochę taki, no, scykany, żeby nie powiedzieć obesrany. Ale już się przynajmniej kończy ta przebrzydła pora roku. No i ten teges. Fajnie. Mm, no to gdzie się wybieramy? Po lód się wybierzemy. Czyli żeby jeżeli chcemy lód, potrzebujemy pieniążki. Jeżeli potrzebujemy pieniążki, udamy się do ruin. A że nie mamy młoteczka do zbierania złota i artefaktów, to udamy się najpierw tutaj i potem płynnie przeskoczymy tutaj. Dobrze mieć jakiś plan na życie.
Bo bez planu daleko nie zajdziemy. Mm, chociaż nie no, nie będę sprzedawał przecież klejnotów. Chociaż czerwony, nie, czerwony nam się przyda do e, fioletowego. <laughs> Chociaż fiolet, nie, fioletowych już nie dostaniemy ze studni końca, a z nich możemy zrobić jeden fioletowy. I to teraz nie, nie wykonamy fioletowego kryształu, bo do fioletowego kryształu potrzebujemy oczywiście maszynę mm, T. A jej na pewno nie wykonamy. Bo chcemy mieć fioletowy klejnot do Shadow Manipulatora, a Shadow Manipulator nam się... No przyda nam się, no co tu dużo gadać, ale już mamy naszego Stalking Sticka, o którym mówię od dwudziestu dni. I skończyła się mgła! Zaczęło się jeszcze gorzej. Chociaż dla tej postaci to wiecie. <gasps> Jak fajnie! Nie przyda nam się! No, smutno. No ale cóż. Mm, no to biegniemy. Realizujmy... O! Chyba faktycznie... Nie, to jest przecież zasługa Stalking Sticka. Ale wydaje mi się, że mimo to jesteśmy odrobinę szybsi. Bo oczywiście taki jest urok tej pory roku. Nie, powój. Najgorzej. Yy, one leczą bardzo dużo zdrowia, ale my oczywiście nie możemy korzystać z tego profitu. Yy, komarów. Zdecydowanie szukamy komarów póki co. Nie? Nie, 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 nie. Ogień nas absolutnie nie ustawia. Tam mamy już pierwsze. Um, no. Trochę dużo tych tutaj przyjaciół. Dużo tutaj nie ugramy. Hmm. Nie podoba mi się ilość kamienia, jaka tutaj jest. Bo nie ma żadnego kamienia. Hmm, muszę pamiętać. O, tutaj jeszcze są nasiona. Tutaj jest żelazo. Potrzebujemy jeszcze jedno. O, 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 szybko, szybko. Tu jest przecież. Co ja mam za problem? Bez sensu. Dobra, zatem mamy już co chcemy. Teraz musimy się przebić przez cały ten biom z powrotem do naszej bazy. Chociaż w sumie nie, nawet nie do bazy. Teraz udajemy się do podziemi z naszym młoteczkiem. Aha, tu było żelazo. Aha, ale on tutaj jest. Żeby go nie... Nie, nie aktywuj go, Pogu. No, dobrze, dziękuję ci. Bo jakbym dostał lepę, no to całe takie nasze stani, to znaczy sanity zdrowie, które tutaj zbieramy i zbieramy i zbieramy, no to by poszło.
Mm-hmm. Dobra, zabijemy tych kolegów. Chodź tu. Dobrze. Zabici. Światełko. I my tutaj nie chcemy spędzać za dużo czasu. Mm, tylko chcemy tutaj wejść, zabrać i wyjść. Bez żadnych pośredników. Mm, coś tutaj? Nie? Przejścia dalej? Nie ma przejścia. Wychodzimy. Hmm, złapaliśmy agro. Ciekawe. Nie będziemy potrzebowali skóry węża, bo w sumie skóra węża jest do ubranek, a my mamy parasol, więc nie potrzebujemy. Hmm. Co to są za dźwięki? Dobrze, musimy oczyścić to miejsce, bo tutaj oczywiście jest bardzo dużo pożądanych przez nas surowców. Ale pięknie je zabiliśmy. No i czasem bywa... O, tu są strzelające. Więc założymy full armor. Mhm. Dobrze, jakoś tak. Mhm. Dobrze. Okej, nie dostaliśmy lepy. Dobrze. Jest... Nie, no nie będziemy ich rozkuwać, bo podczas rozkuwania się one uaktywnią ponownie, więc nie ma to większego sensu, żeby za kilka kamieni marnować zdrowie. A my już mamy trzydzieści pieniążków. trzydzieści to już jest taka ilość, że hmm, można coś zrobić. Może już nam się uda <laughs> zdobyć ten nieszczęsny materiał, chociaż ja już nie wierzę, że to się stanie. Ta gra nas po prostu nie lubi, tu nic nie ma, wychodzimy stąd. Co to robi? Zamyka drzwi. Śmieszne to jest. E, zatem stalking stick? No nie, F P S-y, wracajcie do mnie. Dobrze. Tu jest przejście. Jestem dzbanem. Nie ma przejścia. Nie jestem dzbanem. E, dobrze. Teraz się wybierzemy mm, do... O, to weźmiemy bakłażana. I teraz się wybieramy do wioski i kupić sześć lodu oraz materiał, jeżeli się nam uda go <laughs> dostać. O czym mówię co odcinek, tak jak ze Stalking Stickiem. A on nam się szybko dosyć zepsuje, więc trzeba będzie znowu zrobić kolejny wypad. Mhm, kolejny wypad trzeba będzie zrobić. No, coś mógłbym zacząć mówić. O nie, nie przejdę tutaj. Żeby nie było takiego, że po prostu oglądacie jak gram, bo oczywiście sama gra może być ciekawa, ale wiecie tak. No nie ukrywajmy, że gameplay ogląda się głównie dla jakby mm, grającego. Oczywiście ja nie chcę, żeby to zabrzmiało tak jakoś e, źle, więc załóżmy, że teraz powiedziałem wszystkie takie sformułowania, które sprawią, że ta wypowiedź będzie maksymalnie tolerancyjna, jeśli wiecie, o co mi chodzi. I po prostu chodzi mi o to, Że to właśnie grający nadaje je, yy, że ten gameplay jest taki dynamiczny. Oczywiście jeżeli gra jest nowa i jesteśmy wielkimi fanami, to oczywiście jesteśmy zainteresowani, co to za dźwięki, Matko Boska, ale jeżeli mm, ale jeżeli grający po prostu robi to słabo, to jest to takie średnie do oglądania. A ja chyba <laughs> powiedziałem to w maksymalnie skomplikowany sposób. Tak trzeba żyć. Dobrze. I mamy wszystko, możemy teraz zbudować farmę pokrzyw. Swoją drogą, pokrzywy jakiś czas temu dostały mikro update'cik i od teraz pokrzywy, kiedy urosną, to już nie będą, kiedy urosną i będziemy mogli je zabrać i wyschną jednocześnie, to nie będą one się chować. I więc możemy teraz spokojnie zostawić maszynę, pokrzywy urosną i kiedy je zbierzemy, to wtedy dopiero się schowają z powrotem. Więc jest to zdecydowanie update pozytywny. Ale gdzieś tutaj powinno być przejście, skoro tutaj przyszliśmy. No to posadźmy. I od razu jest przyjemniej. Mm. Tak, mówiłem o update'cie, ale kosztem tego... O, dzień dobry. Jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji, bo tutaj, to wiecie, mm, on tutaj będzie się wszystko bugował, więc na luzie go zabijemy teraz. Mhm. No nie, nie to! Ty Polak najgorszy. Zabij go. Dobrze. Udało nam się. Wspaniale. Byliśmy w bardzo optymalnej sytuacji, więc wiecie. Bez kłopotu. Mm. Aha, dobrze. Maksymalnie daleko, ale grunt, że na tej wyspie, a nie gdzieś daleko, więc nie jest tak tragicznie. No i straciłem wątek. Masakra teraz. To bym odłożył. Mhm. To odłożymy na ziemię. Cyk. I lecimy dalej. Bo oczywiście musimy się... Mhm, to zjemy. Skoro i tak już jest przestarzałe. I lecimy do naszej bazy. Bo oczywiście chcemy zrobić tę formę pokrzywy, która niezbyt nam się przyda, ale wychodzę z założenia lepiej mieć niż nie mieć, o czym już mówiłem niejednokrotnie. I też byśmy musieli skoczyć po bulwy, byśmy musieli też skoczyć po mm, nie tylko po bulwy, ale też po mm, przykładnie na lodówkach pilnie.
No, pokrzywa. Nie zauważyłem jej tutaj? Ona tu <laughs> cały czas jest. Ciekawie, ciekawie. To odłożymy, bo oczywiście biegamy z masą niepotrzebnych przedmiotów. Bo dlaczego by nie? Oczywiście. Eee, zatem teraz weźmiemy jednego klejnocika. Nie, właśnie dlatego na tę porę roku już powinno się mieć elegancki magazyn, bo teraz będzie mi wszystko zwiewać. Dobra. Przenosimy się do domu. Trzeba to w końcu zrobić. Ale syf. Matko. Możemy to zrobić, albo możemy zrobić farmy. Wybór jest prosty. Najpierw zrobimy to. Zrobimy tutaj taki jako tako porządek. Oczywiście zrzucimy to wszystko byle jak. To i tak będziemy niedługo brali. A ja systemem magazynowym się zajmę między odcinkami, bo po prostu oglądanie tego byłoby nudne, jak już mówiłem. Yy, tak, to weźmiemy, to weźmiemy, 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 weźmiemy i full ekwipunek. I tak wszystko przerzucimy. Mhm. Tego nie weźmiemy. No, myślę, że zbudowanie tego magazynu to jest dobre. Nie wiem, dwadzieścia trzydzieści minut zabawy. No. Mogliby w sumie zrobić to lepiej. To jak podnosi się łódkę, mogłoby nie być tego tutaj, bo to sugeruje, że tutaj jest woda. To jest oczywiście przekłamane. Przekłamanie. Hmm, dobra. Już jest porządek. To mogę w sumie też parasol wziąć ze sobą, bo parasol już y, odkładamy, bo oczywiście są przedmioty, które nosi się ze sobą w określonej porze roku. Znowu ten dźwięk. Muszę w końcu się dowiedzieć, co go wydaje. Bo może się okaże, okazało, że kiedy nie patrzyłem, to dodali update i zaraz mi tutaj przyjdzie jakiś Uber boss. I cały czas mówi, że przyjdę, przyjdę i coś się zepsuło. Kto wie. Więc jest w sumie sporo rzeczy, które byśmy chcieli zrobić, a czasu coraz mniej. No, nie wiem, to chyba jest wina tego, że jesteśmy po prostu insanity. Bo nie mam innego pomysłu. Ale już przynajmniej zrobiliśmy tutaj jako tako porządeczek. No a tutaj <laughs> mamy teraz syf. Równowaga w przyrodzie została zachowana. Gdzieś jest porządek, gdzieś indziej jest burdel. Mm-hmm. Coś jeszcze? Tylko jeszcze ta jedna daruń gdzieś tutaj była. Jeszcze to, spiderglandy. O, spiderglanda użyję, żeby się wyleczyć. To wylecz, wyrzucimy, bo to jest trucizna oczywiście. Jeszcze jedne teoretycznie i mógłbym się wyle... Znaczy, zrobić odtrutkę, ale nie chcę mi się w to bawić. I my teraz weźmiemy pokrzywy i zbudujemy naszą farm, farmkę. Jakby przypadkiem się okazało, że teraz będziemy ich potrzebowali. To się pomęczymy z sanity dzień, dwa i ogarniemy na luzie. Mm, dobra, tutaj trzeba teraz oczyścić. Dzida? Mhm, musiałem ją zostawić. Dobrze, dobrze. Już nasze farmy zaczynają owocować, więc dobrze, że w końcu <laughs> będziemy mogli zrobić kulki. Jak wszyscy wiemy, bo potrawy się robi do dnia jakoś trzydziestego różne, a <laughs> potem robisz kulki zawsze i wszędzie. No bo co innego, skoro kulki są tanie, uniwersalne i są bardzo dobrym źródłem pokarmu. Chociaż ostatnio spróbowałem zrobić e, bekon i jajka i to też jest bardzo dobre źródło, bo daje... E, to jest bardzo mięsna taka potrawa, bo wymaga dwóch jajek, mięs i dwóch mięs, ale daje dwadzieścia zdrowia, daje siedemdziesiąt pięć głodu. Sanity chyba normalnie. A więc jest w każdym razie dosyć O P. My tutaj postawimy nasz zraszacz. Podoba mi się to. Jest to coś nowego w Don't Starve. I teraz maksymalnie upakowane. Mm, tutaj jeszcze jest w porządku, mi się wydaje. Chociaż my i tak tak dużo tego nie mamy. Cyk. Mm, cyk. O, teraz jeszcze nasz sanity urośnie. sto pięćdziesiąt siedem. Posadzimy sto sześćdziesiąt siedem. dziesięć za każdą jedną sadzonkę. Jest to naprawdę zacna ilość. Hmm, tutaj. Tutaj tak maksymalnie blisko. Hmm, będzie ładnie się prezentować. Chyba akurat wyjdzie takie ładne, równiutkie poletko w takim kształcie kwadratu, co mnie cieszy. Bo oczywiście jest wiele rzeczy, które się liczą w Don't Starve, ale wygląd jest najważniejszy bazy. No dobra, tak naprawdę przetrwanie jest najważniejsze, ale wszyscy wiecie, o co chodzi. Hmm, tutaj, tutaj i mam za dużo. Nice. Ścinka? Dobrze. Już jest dobrze. A, to dobra. Czyli będzie taki kształt. Dobra, jest optymalnie jako tako. Nie jest to taki idealny kwadracik, ale wygląda w miarę w porządku. I odpalimy teraz, żebyśmy na jutro, na pojutrze mieli już tutaj... O, zmienili tekstury. Ładniejsze są chyba.
No, no i fajnie. No ja nie powinienem tego jeść. Ale oczywiście złe przyzwyczajenie. Bo ostatnio na mobilniaku się rzeczywiście zagrywam znowu. Mam drugie podejście. Już mam chyba setny dzień i jest bardzo przyjemnie. Chociaż niestety na mobilniaku jest taki błąd, że w chwili, kiedy atakuje cię jedna halucynacja, to wszystkie halucynacje, nieważne ile masz sanity, mogą cię również atakować. Więc kiedy wyleczysz sobie sanity, to cały czas musisz zabić wszystkie halucynacje, które się narobią, bo one nie znikają niestety. I jednocześnie yy, ten. One nie znikają i jest ich na przykład, nie wiem, horda dziesięć, dwudziestu. Ostatnio musiałem z czymś takim walczyć, to było ciekawie, ale właśnie takie wyzwania sprawiają, że gra jest ciekawsza. Chociaż czyszczenie ruin <laughs> w telefonie jest dosyć takie, no hardkorowe to dużo powiedziane, ale naprawdę nie jest łatwe. Chociaż wiecie, ja teraz sporo czyściłem w Together, więc teraz wszystko ma trzy razy mniej H P, więc ja tam czuję się jak Bóg. Mm, spalimy to. I myślę, że lada chwila, lada dzień i będziemy mieli naszego Robina, co oczywiście jest na plus. Ale jeszcze trochę to sterowanie jest bardzo uciążliwe w mobilniaku, bo teraz widzicie, gotuję bardzo szybko, a na mobilnym to muszę na każdy jeden przedmiot klikać. Następnie wybieram z menu, co chcę z tym zrobić. Jeżeli stoję e, maksymalnie blisko garnka, to wtedy mam taką opcję, żeby przyrządzić i na tym polega gotowanie i to jest dosyć takie, hmm, no niezbyt dobrze zrobione według mnie. Ale niestety na mobilnym ciężko byłoby zrobić to lepiej, więc może trzeba podpiąć po prostu pad. No i w sumie to skończymy ten dzień. Skończymy ten odcinek, bo już dwudziesty czwarty dzień. Teoretycznie do dwudziestego czwartego myślałem, że będzie trwała para mokra, ale już chyba się walnąłem odrobinę. Dobra. I myślę, że dzień, dwa i nasz oczywiście Robin się wykluje. Który w sumie nie jest jakoś bardzo, bardzo przydatny, ale do wyprawy na piątą wyspę jest niezbędny, bo możemy tam nosić mięso, możemy tam nosić bardzo dużo fajnych rzeczy. Więc e, dziękuję wam za oglądanie z tej już całkiem nieźle wyglądającej bazy. Myślę, że jak tutaj dodamy jeszcze darownię elegancką, to będzie quality. Ale póki co, no dziękuję. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym materiale. Cześć!